Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kaczorek, a to jest po raz już piąty. Piąty odcinek mamy e, Mount and Blade Warband. I już jest po tych wszystkich całych egzaminach, już wszystko jest ok. E, dałem sobie moment na, na ten, na odpoczynek i, i e, generalnie dzisiaj jest czwartek, mam nadzieję, że to wrzucę maksymalnie do jutra, czyli do piątku. Nie ma nas w Jalen po tym całym wielkim turnieju. Chciałem, na, chciałem nagrać i tak mi się wydawało, że nagrywałem, a jednak nie. Ale wiele nie straciliście. Nie wygraliśmy generalnie. Ale znaleźliśmy Frajhina tak czy inaczej i dostaliśmy misję wykonania kolejnej wojny, tym razem z już chyba ostatnimi ich i ostatniej tej ostatniej frakcji, przeciwko ostatniej frakcji, z którą jeszcze no Rodokowie nie mają nie mają wojs- wojny, tak. Ale co tak, może skoro już jest w miarę tematycznie jak na w tym czasie, to były egzaminy, było całkiem ciekawie. Nie powiem, no czegoś powiedzmy takiego już nie przeżyję, że w gimbazie. Było, napisałem, uważam, że dobrze było wszystko całkiem. Nie, nie poradziłem sobie tak źle. I no, jakie wyniki to już się zobaczy, no po prostu. Ale tak to, no było w miarę, tak uważam. Tak, tak w mocnym, bardzo skrócie. Po japie, ale... Dobra, bijcie ich, no. Halo. Ciachcie, ale strzał. Pięknie. Zginęli nasi? Tak, zdedali. No to niedobrze. Lepszonych już. Dobra, w miarę jest. No i są... Aha. Fajnie. Fajnie, że sprzedajesz przedmioty, kaczor. Dobrze to zrobiłeś. Najlepiej. Kur... Brawo. Świetny, świetny materiał. Więc wracamy się szybko do y, Rodoków i poszukamy tego... W... Cholera jasna. No nie. No nie. Hmm. Dobrze, nie, dobrze, już sobie podaruję. Naprawdę, to, to nie jest warte świeczki. Kuźwa. Fajnie. Najlepszy odcinek. Świetnie się bawicie na pewno oglądając. Oh. Dobrze. Bardzo, bardzo fajny, merytoryczny odcinek się zaczyna od tego momentu. Turniej! O, w sumie możemy wystartować, skoro tam nie nagraliśmy, to coś tutaj zrobimy. Więc napierniczamy ich. O dziwo mamy... A no tak, bo się poddaliśmy. Nie, nie tłukliśmy. I zasada turnieju polega na tym, że ja mogę zdedać, powiedzmy, ale, ale muszę Zabić przynajmniej jednego w pierwszej rundzie, w dru- dwóch w drugiej i trzech w trzeciej, tak? I tak po kolei. Dobra, pierdol. Po prostu ich zabijmy. Nasza drużyna albo, albo my musimy zabić iluś tam. Pach, pach. Dobra, pozabijani. Easy peasy. Nie stawiamy na razie na siebie, bo, bo ja się obawiam wyniku takich takich yy, postawień na siebie. Ale w głowę dostała. Headshot no scope trzysta sześćdziesiąt. O nie. O, to jest bardzo źle. Kur... Kuźwa mać. No i dostałem tego łucznika, bo to jest najgorsza klasa chyba w tym całym turnieju. Ale mamy tutaj Marnida. I, i tyle było z ich, jego historii. On miał ostatnie pięć denarów, bo okradli go, z tego co pamiętam, e, ci bandyci. O, Katrin, kolejna do, do zebrania. Zabieramy cię. Dobra, mamy chyba trzech ludków razem z nami. Całkiem fajnie, super. No świetnie. No ale fantastyczne. Najbardziej pechowa chyba seria z serii Mount and Blade. Masakra. Gdzie oni są? Proszę nie świecić tak słońce. Bo mnie aż tu rezi po oczach tak w real. Dobrze, strzelajmy. O! Ale headshot. Ciach. Ale porobiony. O, już tylko jeden został kolega. Ciebie to już. O, proste. Jest, dobra. W końcu jakieś zwycięstwo. W końcu coś nam się udało. Jej, mamy dziesiąty level, ale co możemy zrobić? Możemy ich uzbroić oczywiście, tych naszych kolegów. Tu masz taką marną, to masz nawet chociażby nieco tą lepszą. I tarczę ci damy, bo, bo, nie, bo nie masz obecnie. Miecz nordycki z hartowanej stali? Co to jest? Ja tego... Ja takiego nie nosiłem? Co za masakra. Jak to nie możesz? Nie masz osiem siły? Jeju. Co za żenada. Marnie. Marnie, marnit. Marnit z nami, no. Ale rekrutujemy i zobaczymy. Może oni... To, to jest ta piątka ochotników, którzy zmienią losy te, tej drużyny. Do Jelkali... Nie. Po, pobiegajmy trochę po tych wioskach, żeby znaleźć sobie... Znalazłem. Mm, ale znalazłem. Ech. Dobrze, stójcie tutaj i my sobie poradzimy razem. Jest nas niewielu, ale razem pokonamy wszystko. Wszystkie przeciwności losu. Nie, nie rozluźniać się. Proszę zgrupować. Jak oni tak strzelają już? Pogrzało ich. Okej, są już blisko. To jest niedobrze. Nie, atak. Atak, atak, atak.
Wow, wow, wow. To, to było niebezpieczne, ale tutaj też, też nie jest fantastycznie. Ciach cię. Ciach ty mnie, a ja ciebie. Ciach ty mnie, a ja ciebie. No, czemu tak dobrze się bronisz? Co to za poziom? Co ja zwiększyłem go, czy co? Przecież... Nie! Kurwa mać. Masakra. Bełty masło mi zabrali. Potwory. Hmm. Świetny odcinek, najlepszy. Hmm, super. Duma. No i znowu nie mam ani Marnida, ani Kadry, nic mi nie pozostało. Faj, fajn, fajny odcinek. Najlepszy, bardzo szczęśliwy i pomyślny. O nie, coś nas goni. No nie! Swobodny przejazd. sto czterdzieści. Mogę ci zapłacić, stary. Tylko proszę nas nie zabijaj. Siedmiu ludków, to jest coś. No nie kolejni. No weźcie no. Przejazd. sto dwadzieścia dwa. No chyba sobie żartujecie, że wszystko mnie musi napadać tutaj. Jeszcze coś się znajdzie, tak? Najlepszy odcinek. Kur. Dobrze, bierzemy kolejnych czterech. Jest obóz szkoleniowy. Tam, tam się przeprowadzam właśnie teraz. O, jest jeszcze oddział do... To weźmiemy dwóch włóczników. Okej, możemy ich uczyć. Dobra, tutaj mamy ten obóz szkoleniowy, to możemy się tłuc z nimi i przez to ich expić. Co nie powiem, jest całkiem w pytkę opcją. Bo za nic tak naprawdę możemy ich szkolić, tylko no czas musimy poświęcić oczywiście. Dobra, ciach. Nie będziemy ich tracić. Oczywiście oni nie giną, jak teraz ich tak tłuczemy, co jest też dobre. Nie muszą ginąć, żeby się expić. Dobrze, minęły dwa dosłownie momenty, a ja ulepszyłem tam tylko paru, parę sztuk tam ich, nie? I, i lecimy dalej zdobywać wojsko. Może ono w końcu coś osiągnie. To musi być ten dzień, to musi być ta chwila. Jakoś leciała potem jak podobna piosenka. To ruszamy do Jelkali i oddajemy questa już chyba ostatniego, bo nie wiem, co on może mi dać, skoro ze wszystkimi mamy, ma wojnę, tak naprawdę. O nie, no nie gadajcie, no. No jesteś. Dobrze. Zobaczymy, jak, jak nam się uda. Może, może to będzie ta szczęśliwa chwila, w której coś zrobię. Sprawdźmy to. Ed, Bastor. Turu, duru, duru, turu, duru. Morduję. Ała. Ale zabiłem chyba kogoś, to się nic nie stanie, jakbym zdedał. Znaczy podejrzewam, że to ja zabiłem. Ale wolałbym na wszelki wielki nie wypadać z turnieju. Znaczy nie, nie dedać. O. No nie! Zabiłeś mnie, frajerze. No nie. <laughs> Pierdolę ten odcinek. O nie.